Hejka!
Z racji tego, że szykuje nam się naprawdę duża impreza,
To pokażemy Wam, jak przygotować fajne i sprawdzone już przez nas przekąski właśnie na taką okazję.
zapraszamy do oglądania.
I zaczynamy od początku, czyli tortille z kurczakiem i warzywami. To jest chyba zdecydowanie hit każdej imprezy. Hit hitów.
Tak, i tak, na początku kroimy filet z kurczaka w taką średniej wielkości kosteczkę, smażymy ją na oleju, oleju kokosowym, co tam lubicie.
Mięso. I smażymy, smażymy, aż <laughs> będzie usmażone. Kiedy już jest gotowe, co przy...
Dodajemy przyprawę do kurczaka.
Do gyrosa to jest przyprawa akurat, bądź jakąś tam dowolną mieszankę przypraw, jaką lubimy. My akurat wykorzystałyśmy już gotową mieszankę do gyrosa właśnie, specjalną.
I dobrze mieszamy, żeby przyprawa dobrze się rozprowadziła.
I teraz kolejny składnik tortilli, czyli sos czosnkowy. W takich jednakowych proporcjach jogurt naturalny i majonez. Tutaj akurat było chyba około sześć łyżek jogurtu, sześć łyżek majonezu, ale to w zależności od tego, ile tych tortilli będziemy robić.
Następnie czosnek.
Przeciskamy przez praskę. To też tak na oko robimy.
Oczywiście trzeba próbować, jeżeli chcecie bardziej ostrzejszy sos, to wiadomo, że trzeba więcej czosnku.
No to więcej. I przyprawiamy solą, pieprzem i mieszamy, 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 mieszamy.
Mieszamy dokładnie, aż się zrobi gładka masa.
Tak. I kolejny składnik tortilli, czyli warzywa. Też warzywa dowolne, jakie tylko lubicie. My tu mamy mix sałat, kukurydzę, paprykę, pomidora.
I paprykę, pomidora i wszystkie takie właśnie większe rzeczy kroimy w kosteczkę.
Następnie wrzucamy do garnka wszystko, tworząc taką jednolitą sałatkę. I znowu mieszamy.
I oczywiście mieszamy.
I mieszamy. I tutaj przechodzimy już do składania całej tortilli, czyli placek z tortilli smarujemy serkiem, jakimś dowolnym, kanapkowym.
I są to zwykłe placki kupione w markecie.
Bardzo popularny.
Praktycznie w każdym markecie można znaleźć takie placki.
I na ten serek nakładamy właśnie wcześniej przygotowaną sałatkę warzywną,
Następnie mięso.
czyli naszego kurczaka. Więcej kurczaka, jeszcze więcej kurczaka. <laughs> Wystarczy. I polewamy to wszystko przygotowanym wcześniej sosem czosnkowym. To też w zależności, czy lubimy bardziej ostre i bardziej czosnkowe.
I następnie zwijamy.
Taki rulonik właśnie, zamknięty z dwóch stron, aby one fajnie się trzymały, bo następnie kroimy je na pół i wtedy nic nam tam nie wylatuje. I układamy już.
Zawijamy tak podobnie jak gołąbki.
I tutaj już gotowe nasze pyszności. Wyglądają naprawdę bardzo pięknie i kuszą od razu do zjedzenia.
I od razu możecie być pewni, że na imprezie od razu pójdą jako pierwsze.
Jak u nas na każdej imprezie.
Kolejna przystawka to jajka faszerowane pieczarkami i szczypiorkiem. Na początku gotujemy jajka na twardo.
<laughs> Chyba każdy wie, jak się gotuje. Teraz obieramy. Obieramy, to też nie jest nic fascynującego.
Następnie kroimy na połówki. Staramy się, żeby te połówki były równe.
Jak najładniejsze, żeby zachęcały do zjedzenia.
I oddzielamy białko od żółtka.
Tak.
My mamy tutaj właśnie bardzo dużo jajek, ponieważ jak wspomniałam wcześniej, to była naprawdę duża impreza,
I oddzielamy do specjalnej miseczki, gdzie będzie farsz. Następnie obieramy i trzemy na tarce pieczarki do farszu oraz je gotujemy
które gotujemy po prostu aż będą miękkie i przyprawiamy je oczywiście.
solą, też tak do smaku, w zależności. Tutaj są już przekrojone jajka na pół. I teraz te oddzielone żółtka rozdrabniamy na taką drobną masę do farszu.
Kroimy szczypiorek, który też dodajemy do właśnie tego farszu.
Do tych żółtek tutaj wkładamy i czekamy jeszcze na nasze pieczarki, które właśnie się gotują.
I oczywiście mieszamy, żeby się szczypiorek z żółtkami połączył. Dodajemy następnie pieczarki.
Jeżeli już są wystygnięte oczywiście. Dodajemy i znowu mieszamy na gładką masę, aby nasz farsz był jednolity i spójny. Do tego brakuje nam jeszcze majonezu, aby to wszystko się fajnie posklejało.
I to też raczej tak na oko, po prostu według uznania.
Aby ta masa była taka właśnie jednolita, fajna, żeby super napełniało się te puste białka jajek. I mieszamy, jeszcze doprawiamy solą, pieprzem.
Do smaku.
Hop, hop. Przyprawiamy, przyprawiamy, mieszamy.
Mieszamy. Dalej mieszamy. Bierzemy właśnie to puste białko i układamy właśnie z tego farszu taką kuleczkę.
Faszerujemy tutaj, aby jak to jak najładniej wyglądało, jak najbardziej estetycznie. O, tutaj wygładzamy.
Ugniatamy.
<laughs> I po kolei jedno jajko za drugim, aż będą wszystkie pełne. A tutaj nasz pomocnik.
O! O!
<laughs>
<laughs> I tutaj już widzimy końcowy efekt, jak wyglądają nasze właśnie jajeczka.
Wydaje mi się, że jest to fajna alternatywa dla zwykłych ugotowanych jajek z majonezem. Super.
Szybko się je robi.
I następna przystawka, tarta z kurczakiem i z pieczarkami. Zaczynamy oczywiście od ciasta. Tutaj dodajemy do mąki masło pokrojone, aby później fajniej się ugniatało. Następnie śmietana.
Sól, oczywiście przyprawy, ponieważ jest to tarta wytrawna, więc musi być sól oraz dwa jajka.
I ugniatamy.
I znowu to samo, ugniatanie, ugniatanie, tak aby ciasto nie było za bardzo klejące, ale żeby też nie było suche. Należy to wyważyć, myślę, że tak bardziej na oko. Następnie wkładamy takie ciasto zawinięte w folię do lodówki na około minimum pół godziny.
Następnie smażymy kurczaka znowu. To jest już druga porcja.
Porcja. I ona będzie właśnie potrzebna do farszu, do tarty.
Tutaj przedstawiamy wszystkie przyprawy, które użyjemy właśnie do kurczaka.
Ale to też w zależności od gustu, co kto lubi. My tutaj użyłyśmy między innymi papryki słodkiej, ostrej, zioł prowansalskich, pieprzu, chili, soli i wymieszamy.
Następnie obieramy pieczarki, które też będą potrzebne do tarty.
Czyli do tego kurczaka właśnie. Obieramy, topimy masło, na którym zaraz zeszklimy drobno posiekaną cebulkę. Tak, tutaj.
Czekamy, aż masło się rozpuści.
I właśnie dodaliśmy cebulkę, aby ją troszkę podsmażyć, a następnie dodać nasze wcześniej obrane pieczarki, które później wylądują w kurczaku. I kroimy nie na takie niezbyt duże plasterki, ale też niezbyt małe, aby to nie zrobiło się taka jedna papka. Aby
Nie trzeba się za bardzo do tego też przykładać, po prostu jak,
jak kto woli, aby było widać, że to jednak jest pieczarka. Doprawiamy też do smaku sól, pieprz. To wszystko w zależności według gustu.
jak wszystko.
Naprawdę ciężko jest określić, jakie proporcje będą odpowiednie, ponieważ no, każdy ma inne kubki smakowe.
Po chwili dodajemy też kurczaka.
Tego, który wcześniej został przygotowany, aby zrobił się taki właśnie jednolity, fajny farsz. I musi nam jeszcze troszeczkę ostygnąć, zanim przerzucimy już na upieczoną tartę. Więc lepiej to zrobić wcześniej, kiedy ciasto jest w lodówce. I następnym etapem naszej tarty jest oczywiście masa śmietanowo-jajeczna, która pójdzie na sam wierzch.
Tutaj już wbiłyśmy właśnie jajka, dodajemy śmietanę
I śmietanę. I troszeczkę jeszcze jogurtu naturalnego. Wszystkie proporcje będziecie mieć w opisie i wszystkie składniki, więc na razie.
i wszystko mieszamy.
Następnie dodajemy jeszcze posiekany szczypiorek.
To nie jest krok konieczny, ale
Wtedy fajnie ta tarta wygląda, tak wiosennie. I jeszcze pokrojony w kostkę lub starty na tarce żółty ser, aby ona jeszcze była bardziej gęsta, żeby to się fajnie wszystko zapiekło. Doprawiamy oczywiście sól, Pieprz.
Pieprz.
<laughs> Tradycyjnie. I zaraz to będziemy wszystko mieszać bardzo dokładnie, chociaż to już jest bardzo, bardzo gęste, ale takie właśnie ma być. Wtedy fajnie to wszystko połączy naszą tartę, nasz farsz.
My bardzo lubimy w ogóle mieszać wszystko tą ubijaczką,
Tak, i tutaj już wykładanie naszego ciasta, które leżało w lodówce. Musimy tak po prostu wyłożyć tą formę, w zależności jaką mamy, dociskamy.
żeby się wytworzył taki ładny kształt.
Mhm. Pozostałość ciasta, które nam wystaje, odcinamy. Chociaż powiem Wam szczerze, że moja forma jest dużo niższa. Tutaj mamy taką większą, aby nakarmić wszystkich gości. I troszkę nam to ciasto wyszło grube, no ale...
Oczywiście musimy nakłuć ciasto widelcem
Tak, aby nam ono za bardzo nie wyrosło.
i żeby nie porobiły się też takie bąble.
Tak, i stawiamy do piekarnika na dwadzieścia minut i na sto osiemdziesiąt stopni. Tak.
W tym czasie tarta się tak zarumieniła, jak widać.
I wykładamy wcześniej przygotowany nasz farsz z kurczakiem i z pieczarkami.
Nakładamy, który już trochę ostygł przez ten czas.
Zostawiamy też sobie troszkę tego farszu, aby wylać ją jeszcze na masę jajeczną. I teraz właśnie idzie ta masa śmietanowo-jajeczna. Mm, już mam ochotę na taką tartę znowu. <laughs>
To jest potrawa, którą bardzo często robimy właśnie u nas w domu.
Fajne, fajne jest rozwiązanie właśnie na takie imprezki, ale także nawet na obiad, podwieczorek, na tego typu imprezy, okazje. I tutaj właśnie pozostałość tego farszu wykładamy jeszcze raz na masę.
Wtedy nawet ta tarta tak ładniej wygląda.
Też mi się tak wydaje właśnie, że jest taka bardziej apetyczna. Ugładzamy, rozprowadzamy wszystko.
I można zobaczyć też, co jest w środku.
I jeszcze na koniec troszkę szczypiorku. I znowu ląduje to do piekarnika, tym razem na pół godziny i również sto osiemdziesiąt stopni. I czekamy, czekamy, aż wyjdzie z piekarnika. I proszę bardzo, oto efekt końcowy.
Tak prezentuje się gotowa tarta.
Myślę, że bardzo wiosenne danie i takie zachęcające do zjedzenia. Niam.
I bardzo pysznie wygląda. Mam nadzieję, że skorzystacie z naszego przepisu.
I następna przystawka, <laughs> która tu już
Czyli kawałki kurczaka w takiej panierce a la K F C. Najpierw filety z kurczaka kroimy w taką trochę grubszą kostkę i gotujemy w wodzie. Tak, tak żeby się właśnie z-, zmiękły.
około piętnastu minut. Zmiękły troszkę po prostu.
Tutaj robimy ciasto naleśnikowe, czyli mąka, mleko, jajko. Doprawiamy również do smaku sole, solą i pieprzem.
To ciasto właśnie musi być bardzo takie trochę gęściejsze niż zwykłe naleśnikowe.
Tak aby trzymało się na tym kawałku kurczaka, a nam nie odpadło.
Do miseczki nasypujemy płatki kukurydziane cornflakes
Są to te najzwyklejsze płatki, które pewnie większość z nas ma w domu.
i trochę je miażdżymy, żeby nie były takie duże. Następnie te kawałki kurczaka najpierw maczamy w tym cieście naleśnikowym, a następnie obtaczamy w płatkach. I po kolei tak robimy z każdym tym kawałeczkiem kurczaka.
Ja jeszcze dodam, że warto wcześniej to ciasto naleśnikowe przyprawić. My tutaj zapomniałyśmy o tym kroku i doprawiamy dopiero na końcu, ale jeżeli do ciasta nam dodamy właśnie paprykę, sól, pieprz, wtedy będą bardziej wyraziste.
Tak prezent-, tak prezentują się już obtoczone w płatkach kawałki kurczaka. Następnie smażymy je na oleju,
Nie musimy smażyć ich bardzo dokładnie, ponieważ mięso było wcześniej ugotowane, więc tylko tak, aby leciutko się przyrumieniły i wyglądały naprawdę bardzo ładnie, aby się nie spaliły przede wszystkim.
tak żeby ta panierka była taka złocista.
W tym właśnie bardzo pomaga to wcześniej ugotowane mięso, ponieważ nie musimy tego trzymać bardzo dużo, skupiać się na gotowości tego mięsa w środku, ale tylko na wyglądzie panierki.
I wykładamy na papier, żeby olej trochę
Wchłonąć ten nadmiar tłuszczu.
ociekł. I tutaj widać właśnie, że przyprawiamy.
I tutaj właśnie. Chociaż tak jak mówię, lepiej to by zrobić w cieście naleśnikowym.
A tak prezentują się już gotowe kawałki kurczaka.
Fajnie właśnie nabić je na wykałaczki, tak aby każdy mógł sobie wziąć swój y, kawałek kurczaka, aby nie trzeba było robić tego rękami. I do tego fajnie pasuje też nawet wcześniej przygotowany sos do tortilli. Można wtedy umaczać kawałek kurczaka w sosie i bon appetit!
Czy nie wyglądają jak z K F C? <laughs> Prosto.
I następna przekąska, już ostatnia, czyli pizzerinki.
Na początku gotowe ciasto francuskie kroimy na takie, na, no, na takie kwadraciki bardziej.
Dowolne kawałki, w zależności jakie chcemy.
Tutaj kroimy całe.
Tak. Tak.
Następnie nakładamy na każdy ten kwadracik trochę ketchupu.
Lub jakiegoś sosu pomidorowego. I rozsmarowujemy tak, aby brzegi pozostały puste, aby później to e, fajnie wyrosło i stworzyły się takie rzeczywiście małe pizze.
Oczywiście ciasto podłożyłyśmy wcześniej papierem do pieczenia. Następnie układamy dowolne składniki według uznania. My tutaj akurat mamy ser, na każdym szynkę.
Szynkę. Oraz jakieś różne warzywa, też w zależności od tego, co lubimy, jakie pizze najbardziej przypadają nam do gustu. To wszystko już według uznania.
Tutaj mamy też pomidora i paprykę. To są nasze takie ulubione składniki, jeśli chodzi o te, o tą przystawkę.
Czasem też dodajemy pieczarki.
Następnie wkładamy do piekarnika na dwieście stopni około piętnaście minut. Tak prezentuje się efekt końcowy już po upieczeniu.
Mniam, pychotka, mówię Wam.
Mamy nadzieję, że Was zainspirowałyśmy i życzymy smacznego.
Pa!